Siemano, witam w kolejnym odcinku z przeglądu marketu. No i dzisiaj jesteśmy dosłownie chwilę przed y, tutaj promocją na Steamie, mianowicie ta jesienna wyprzedaż, dwudziesty pierwszy listopad. Zobaczymy, jak to się zachowuje, gdzie niegdzie są odbitki. No i zobaczymy, czy ta promocja przyniesie te spadki y, i jak duże. Y, I dzisiaj na początku zaczniemy sobie właśnie od przeglądu takich rzeczy, które moim zdaniem są ciekawe. Potem pójdziemy do ogólnie całego marketu. Na SkinsMonkey kupisz i wymienisz swoje skiny, strona nie wlicza cen naklejek oraz floatów, więc można snajpić sobie fajne okazje, zarabiać na tym, no albo po prostu znaleźć coś potężnego do grania, jak na przykład ten wulkan, który sam tutaj znalazłem. Z kodem RAFIKOS masz plus trzydzieści pięć procent więcej do wpłaty, no i też będzie niebawem fajny konkurs, więc zapraszam na Discorda, żeby to śledzić. No i dobra, zobaczmy sobie, jak ten market się prezentuje dosłownie chwilę przed promocją. Zaczynamy od Antwerpu, no i to będą też te rzeczy, które uważam, że są ciekawe, od nich sobie zaczniemy. No to na pewno kapsułki Antwerp i tutaj mamy dalsze spadki, jaka, jakaś mini odbitka, dalej kandydat. Też troszeczkę to zaczęło odbijać i czy u pretendenta będzie podobnie? No w sumie identycznie. Dalej lecimy Sztokholm, no i ten kandydat. Witaj, misiaczku. On niestety tutaj odbił już do dwudziestu złotych. E, Okej. Dalej mamy legendy i to w miarę stoi na tych <laughs> sześć pięćdziesiąt. Ludzie, niesamowite są te ceny, nie? Naprawdę dostrzegam w tym, w tym aktualnym okresie okazję na dokupienie rzeczy. Jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił. Oczywiście no jest jakieś tam ryzyko związane z operacją i tak dalej, ale... No ale myślę, że jest ciekawie. Pretendencik, okej, tutaj jest też lipa, osiemnaście złotych i to się nawet trzyma, więc tu nie ma jakiejś jeszcze odbitki. No ale skrzynki, to też jest niesamowite, złoty siedemnaście, tutaj potencjalnie jeszcze bym do środy poczekał, nie na reset dropów. Ehm, wtedy to może też fajnie kolapsnąć. Dalej mamy skrzynię załamania, też dwa dwadzieścia, bardzo nis-, nisko patrząc na poprzednie okresy. No i rewolwer, co tu się dzieje za siedem trzydzieści pięć? Naprawdę te droższe skrzynie z kosami, znaczy no droższe, w sumie osiem złotych to nie tak dużo nawet, tak medium powiedzmy cena tych skrzynek. No to myślę, że też, jak ktoś potrzebuje jakiegoś long terma, chce coś zainwestować, nie wie co, no te skrzynki to naprawdę dość ciekawe pewniaki, nie? Oczywiście, no wiadomo, pewniaki cudzysłów, bo nigdy nic nie wiadomo, ale myślę, że naprawdę jest to ciekawe. Zobaczmy, co tutaj słychać na, na Antwerpie, no i Tylu, proszę Państwa, złoty dwadzieścia pięć. Tak się te ceny z... ten padły. Mówi Starciki, okej, tutaj z odbitką, bo nawet za sześćdziesiąt złotych, to już tu trochę wróciło. E, Virtusy, okej, tu w sumie stoi, trzyma się na tych granicach sześćdziesięciu złotych. Entropik na spadkach, no ile? Za, no około za pięćdziesiąt złotych. Jeszcze Kopenhagi, też widzę w sumie tą cenę wysoko w przyszłości. Myślę, że jedna z droższych naklejek to będzie ze Sztokholmu. Mam wrażenie, że jakoś ten Antwerp bardziej odbił, ale to w sumie zaraz zobaczymy na wykresach. Roxik z tych czterysta trzydzieści, pięćset pięćdziesiąt jest sprzedany, okej, pięćset pięćdziesiąt jest aktualnie ten. Imperialki, co u Ciebie? No okej, tu troszeczkę w sumie, tu troszkę ta odbitka poszła. Cloud nine, okej, to tu z przesunięciem, te powiedzmy te dziesięć złotych, trochę ponad. No okej, fajny Steam. Outsidersi, którzy naprawdę nieźle to działa. Tu sześćdziesiąt można było jeszcze dokupić, no i znowu mają odbitkę do stówy, więc to jest, to jest ciekawa sprawa. Furia też coś odbiła? Okej, tutaj jakieś wykresy trochę poszło. Jeszcze Monesi, bo tu chyba też, ta, tu też z przesunięciem do góry, za stóweczkę elegancko, więc wydaje mi się, że Antwerp trochę bardziej odbił.
Zobaczmy w sumie Paryż. Tańszy niż na promocji, złoty zero cztery, złoty zero cztery, kandydat jeden zero osiem z tych e, drużynowych. No autografy trochę lepiej się trzymają, bo nawet pretendenci złoty trzydzieści to jest dość przyjemnie. Kandydat w sumie też tą, trzyma tą cenę. E, no i co? Kurczę, myślę, że to dalej jeszcze będzie spadać, ten Paryż. I no, tak jak mówię w sumie, no Kopenhaga będzie punktem kulminacyjnym tego, co z tym eventem będzie, nie? E, od tego, jakie naklejki będą na Kopenhadze, będzie naprawdę zależało powodzenie tego Paryża, ale fajnie, bo po prostu to holo sobie też spada yy, z, z tego Paryża, no i powoli będzie można coś w przyszłości zacząć kupować, nie? No bo w sumie Apexik mamy już za trzydzieści złotych, jakby spadł do na przykład egzotycznych dwudziestu, kurczę. Niech to spada, niech to spada, będziemy pewnie coś atakować, dokupować. E, napiszcie, czy wy coś będziecie kupować na tych spadkach, czy jednak czekacie na jakieś, powiedzmy, operacje, liczycie, czy coś innego, e, czy po prostu macie inwestycje, trzymacie, albo może ktoś sprzedaje, taka też jest pewnie opcja. Napiszcie w komentarzu, dzięki za dziś, zachęcam do zostawienia suba, cześć, pa!